Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Tak, słucham.
Dzień dobry, czy pani Żanet Kaleta?
Jestem przy telefonie.
Witam serdecznie, moje nazwisko Warzydrąg, TVN Style. Będziemy robili taki program, który będzie żartobliwym nawiązaniem do programów typu reality show. Chodzi o poród Kasi Skrzyneckiej. Program będzie nosił tytuł Przyj na całość. Nie wiem, czy pani zna ten projekt.
Nie, nie, nie w ogóle.
I szukamy ludzi, którzy by przyjęli taką oczywiście lekką, humorystyczną rolę jurora w tym programie. Ja może połączę z reżyserem, to będzie pan Iwański, dobrze? Momencik.
Dobrze.
Panie Wojtku.
Halo, dzień dobry, pani Wojciech Iwański z tej strony, kłaniam się.
Dzień dobry.
Witam panią bardzo serdecznie. Proszę pani, no, kolega tutaj już wspomniał, że przygotowujemy w tej chwili realizację zupełnie eksperymentalnego show, bo jeszcze takiego nie mieliśmy w polskiej telewizji. Sprawa dotyczy porodu Katarzyny Skrzyneckiej. No i chcielibyśmy tutaj stworzyć takie jury pod przewodnictwem, tak jak wie pani, w Mam Talent mamy Agnieszkę Chylińską, wcześniej to był Kuba Wojewódzki. Szukamy tutaj osoby kompetentnej, przebojowej, no i znanej medialnie pani z racji tego, że pani występowała w tych reklamach Laktacytu, jest dla nas osobą adekwatną do tego, by przewodniczyć jury w programie Przyj na całość.
Proszę mi powiedzieć coś bliżej o tym programie.
Znaczy, na początku będą castingi, potem byłoby coś w rodzaju transmisji live, prowadziłby to Piotrek Gąsowski z racji zaprzyjaźnienia. No chcielibyśmy po raz pierwszy pokazać oczywiście w kanale kobiecym poród na żywo.
Czas, proszę pani, tak naprawdę zrobić naprawdę niegrzeczną telewizję. No wie pani, to nie jest tak, że będziemy razem z operatorem i z kamerą zaglądali, za przeproszeniem, między nogi pani Katarzyny Skrzyneckiej. Natomiast rzeczywiście 6 kamer będzie obecnych na sali porodowej, wie pani, przed gmachem będzie tłum ludzi, będzie grał zespół Wilki.
Będzie czwórka jurorów, która będzie na poszczególnych etapach, jak tam będą szły wody i tak dalej. Jakieś komentarze, punktacja. Piotr Gąsowski będzie się łączył z różnymi miastami.
Będziemy mieli wizualizację w 3D, wie pani, w jaki sposób ta główka przesuwa się w kanale rodnym.
To jest jakieś nieprawdopodobne przedsięwzięcie. No ja
No proszę pani, to jest wielkie.
No tutaj, wie pani, no Kasia odeszła od Tańca z Gwiazdami w taki sposób, że stacja próbuje ją troszeczkę w jakiś sposób przekonać. No będą też łączenia z Dzień Dobry TVN, tam Andrzej Sołtysik, ten z zębami tam będzie.
Rozumiem. Chciałabym się temu bliżej przyjrzeć.
Dobrze, zadzwoni asystent i umówi spotkanie, dobrze?
Tak, żeby tylko pani powiedzieć, zastanawiają się jeszcze nad wzięciem udziału w tym programie Tomasz Jacykow oraz Robert Kozyra, tylko pod warunkiem, że oczywiście, że obuwie dobierze, bo to jakby specjalna okazja.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Lektorem będzie Jan Suzin, prowadzenie Piotr Gąsowski.
Spróbujemy, spróbujemy.
Dziękujemy pani bardzo, do widzenia.
<laughs> Do widzenia.
Poranny wojewódzki i figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w Eska Rock.
Więcej na www.skrok.pl.